Umierasz z gorąca. Twój kot odpycha cię wszystkimi łapami, bylebyś go tylko nie tulił. Strażak sam nie mknie na miejsce. Przyjedź do Kostrzyna nad Odrą. Tylko tutaj poradzisz sobie z upałami. A oto krótki poradnik, jak to zrobić. Punkt pierwszy. Musisz się bardzo dobrze nawilżyć. Pamiętaj, że wszystko, co jest w płynie, zawiera w pewnym stopniu wodę. Więc pij i nawadniaj się na maksa od środka. Punkt drugi. Możesz poudawać Golluma i potaplać się w bajorku przy scenie głównej. Nie odpowiadamy jednak za jakiekolwiek choroby, które mogłyby tam pływać. Ale w końcu było na Pol'and'Rocku blisko 700 tysięcy osób, więc na pewno poznasz jakiegoś lekarza. Punkt trzeci. Sporty wodne. Najlepiej, kiedy jakiś koleś obleje cię ze swojej sikawki.
Do buzi!
Albo dziewczyna tryśnie na ciebie. Play your way. Punkt czwarty. Zrób sobie loda. Serio. W tym roku można było ślizgać się na prawdziwym lodzie i to nie ciepłym. Punkt piąty. Słuchaj zajebistej muzyki i zapomnij o tym, że jest ci gorąco.
Co to się stanęło?
Punkt szósty. Dużo biegaj. Znaczy, będzie ci potem cieplej, ale przez chwilę chłodniej. Punkt siódmy. Zamroź swoje serce ze strachu przed wężem rzecznym.
O kurwa, co jest za tą? Ja pierdolę.
Straszycie ludzi!
Co jest za tą?
Not bad, not bad.
Punkt ósmy. Przytulaj się z ludźmi. Być może ktoś z nich okaże się zimnym draniem lub chłodną biczą. Nigdy nie wiesz. Punkt dziewiąty. Leż bez ruchu w namiocie. Twoje ciało praktycznie w ogóle wówczas nie pracuje, a co za tym idzie, tracisz ciepło. Możesz tak przeleżeć cały dzień i wypełznąć dopiero w nocy. Punkt dziesiąty. Zaraz będzie ciemno, więc zamknij się.
Siema! Ja ich nie znam. W ogóle, proszę, to są oskarżenia jakieś, ja wychodzę.
A wiecie, co w Kostrzynie nad Odrą miało najwięcej stopni Celsjusza? Żar waszych serc. Nieważne jaka jest pogoda. Nieważne jak się ten festiwal nazywa. Nieważne gdzie będzie za rok. I nieważne, czy ludzie próbują go oczernić. To wasze miejsce na ziemi. Następnym razem pamiętajcie, upał jest w was.
Większy! Tak jest. Dzięki wielkie Woodstock, jestem tu trzeci raz z rzędu i powiem wam, że strasznie was kocham, ludzie. I mam nadzieję, że wy również się będziecie kochać i że coś z tego wyjdzie. Trzymajcie się.